Moi ludzie oczekują głębi w tekstach, oczekują hitów, potrzebny im Mesjasz, potrzebny im ojciec, potrzebny terapeuta. Raz piszę to miesiące, raz leci sobie pętla i nawijam od niechcenia to, no bo męczy mnie jetlag. W moim życiu wiele zmienia się, chcą mnie na tabletkach, dlatego stylo zmienia się, dlatego ciągle zmieniam się, dlatego albo otworzysz głowę, albo wymiękasz, odpadasz.
Są ja na tabletkach.
Nic nie inspiruje jak Warszawa, dlatego znowu wyjeżdżam, żeby znowu tu wracać. Huh. Nie wiem, kiedy skończy się karnawał, ten styl życia mnie dojeżdża, znowu zapijam kaca, mam dwadzieścia cztery lata. Prowadzę dużo owiec i chcę być jak dobry pasterz, a nie najebany baca. Ale jak dałem wam psał, też nie daliście nawet złota, dlatego znów pęka flacha i pokazuję wam faka mata. Yo. Huh. Moi ludzie oczekują głębi w tekstach, oczekują hitów, potrzebny im Mesjasz, potrzebny im ojciec, potrzebny terapeuta. Raz piszę to miesiące, a raz leci sobie pętla i nawijam od niechcenia to. W moim życiu wiele zmienia się, chcą mnie na tabletkach, dlatego stylo zmienia się, dlatego ciągle zmieniam się, dlatego albo otworzysz głowę, albo wymiękasz, odpadasz.